Witajcie ziemianie, kolejny dzień. Dzisiaj spróbuję wykręcić wkładki od zamka w, w czwórce i zobaczymy, czy da się je zregenerować, a jak nie, to trzeba będzie wsadzić nowe. Z kluczyka mogę otworzyć tylko drzwi pasażera, co jest bardzo upierdliwe. Kluczyk wchodzi tylko do połowy zamka, tak samo w tych drzwiach. Także prawdopodobnie albo są trafione, albo są marze, mało nasmarowane, bo nie były aż tyle kręcone. Co prawda kręcić się kręci, ale nie do końca. Tylko spróbuję wymontować i zobaczymy, co się da z tym zrobić. Tak a propos, wczoraj wrzuciłem siedzenie, wypieprzyłem już tą lodówkę. Łóżko już jest na swoim miejscu. No i teraz można podróżować całą ekipą. Fajne jest to siedzenie, bo można je podnosić. O kurczę, dobra, nie podniosę tak. Cyk. Mam dodatkowe ekstra dwa siedzenia. Tutaj dwa. No i tutaj jeszcze była kanapa. Ogólnie on jest siedmioosobowy, ale jest przerobiony na łóżko. A w drzwiach mamy dwie śruby, krzyżaki. Wykręcam. Zobaczymy, co będzie dalej. Śrubki wykręcone i wyciągamy całą klamkę. Cyk. I już jest na zewnątrz. Teraz czas zobaczyć, co tam w środku nie funguje. Ok, tu jest taki mały pin. Raczej z tego, z tej wkładki już raczej nic nie będzie, bo jest tak zajechana. Ale tak, tego cycka tutaj trzeba wybić. Wtedy ściągnąć tą część i tam jest jeszcze taka obręcz, obrączka jakby. No zobaczę, czy mi się uda to zrobić. Może się uda uratować, jak nasmaruję jakimś smarem, ale wątpię. Super fajnie, nie fajnie. Słuchajcie, to jest właśnie trzydziestoletni materiał. <laughs> Chciałem wybić tego pina tutaj. Tego dzyndzolka, co wam pokazywałem wcześniej. I co? Jebła klamka. Super. Także lepiej być nie mogło. Miało być tanio, a znowu będzie drogo. Także lipa. Cała klamka do wymiany. No ale co mam zrobić? No nie będę przecież płakać. Takie rzeczy się zdarzają. Patrzcie, delikatnie puknąłem. Zobaczcie, jakie to słabe już musiało być. No zmęczenie materiału, trudno. A to gówno jak nie wyszło, tak dalej nie wyszło. No i wydaje mi się, że ten film dzisiaj będę musiał już zakończyć. Niepowodzeniem. Aczkolwiek w optymistycznym nastroju do mojej trzydziestoletniej buni. <laughs> Mojej trzydziestoletniej babci. Pozdro.